Witajcie moje drogie matsmerficzki. Omawialiśmy ostatnio dział równania, klasa siódma. No więc przyszedł czas na sprawdzian. Klasa siódma, słuchajcie, równania. Rozwiążemy sobie chyba, nie wiem, kilka zadanek, tam jest chyba około ośmiu, nie wiem, dokładnie już nie pamiętam. I zobaczycie, jak zrozumieliście ogólnie rzecz biorąc dany materiał. Pamiętajcie, słuchajcie, o jednej rzeczy. Najlepszy sposób, jeżeli chodzi o rozwiązywanie, w ogóle jeżeli chodzi o naukę, to możecie sobie oglądać ten fi-, te filmiki, ale starajcie się później jeszcze rozwiązywać te zadania samodzielnie. Jeżeli chodzi o sprawdzian, słuchajcie, to w momencie jak zobaczycie zadanie, zastopujcie sobie, postarajcie się rozwiązać go samodzielnie, a dopiero później zobaczcie, jak rozwiązałem ja, ja czy, jak, czy, czy, czy wynik Wam się zgadza. No i na początku tradycyjnie pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, zasubujcie kanał, wejdźcie sobie w zakładkę wspieranie, zobaczcie, co tam fajnego dla Was przygotowaliśmy i lecimy, jeżeli chodzi o sprawdzian z równań. Słuchajcie, pierwsze zadanko. Mamy rozwiązać równanie. O Boże, jakżeż ono łatwe. Tutaj zobaczcie. Sprawdza tak naprawdę podstawową Waszą wiedzę, czy potraficie rozwiązywać takie najprostsze w świecie równania. A najprostsze w świecie równania rozwiązuje się w ten sposób, że x przenosicie na jedną stronę, a liczby z, bez niewiadomych na drugą stronę, a później dzielicie przez to, co stoi przy x, tak aby wyznaczyć, ile wynosi dokładnie jeden x. No więc mamy tak. osiem x minus pięć równa się siedem x dodać trzy. Przerzucamy siedem x na lewą stronę, czyli zmieniłem znak z plusa na minus, a z kolei mam minus pięć, więc przerzucam na drugą stronę, czyli robi mi się plus pięć. osiem jabłuszek minus siedem jabłuszek to jest jedno jabłuszko, czyli po prostu x. No i trzy dodać pięć to jest oczywiście osiem. Trójkąt prostokątny przedstawiony na rysunku obok ma obwód równy dziewięćdziesiąt. No obwód to jest nic innego jak suma wszystkich krawędzi naszego trójkąta, więc dodajemy do siebie wszystkie krawędzie tego trójkąta, czyli k, k plus trzydzieści jeden, k plus trzydzieści dwa i przyrównujemy to do dziewięćdziesięciu centymetrów. No i teraz musimy zapisz równanie, zapisaliśmy, które pozwoli obliczyć długości boków tego trójkąta. No właściwie zapisz równanie, więc właściwie powinniśmy je tylko zapisać. No ale mimo wszystko my też może je rozwiążemy. K, K i K to będzie trzy K. trzydzieści jeden i trzydzieści dwa to sześćdziesiąt trzy równa się dziewięćdziesiąt. Tutaj sześćdziesiąt trzy przenosimy na drugą stronę, czyli zmieniamy znak. dziewięćdziesiąt minus sześćdziesiąt trzy, czyli mamy trzy K równa się dwadzieścia siedem. Dzielimy sobie przez trzy i mamy K równa się dziewięć. Wobec tego długości tych, e, długości boków tego trójkąta to jest odpowiednio dziewięć, czterdzieści i czterdzieści jeden. Kolejne. Liczba dziewięć spełnia, liczba dziewięć spełnia równanie. Któreż równanie spełnia liczba dziewięć? Możecie to zrobić w ten sposób, że podstawiacie sobie pod x dziewiątkę i sprawdzacie, kiedy lewa i prawa strona są sobie równe, a możecie tak naprawdę rozwiązać te równania. Ja, słuchajcie, rozwiążę te równania po to, żebyśmy sobie poćwiczyli mimo wszystko rozwiązywanie.
Przenosimy sobie cztery x na lewą stronę, więc mam minus cztery x. Przenoszę sobie trójeczkę na prawą stronę, więc mam sześć minus trzy. pięć jabłuszek minus jabł-, cztery jabłuszka to jest jedno jabłuszko i sześć minus trzy to jest trzy. Rozwiązaniem tego równania jest x równa się trzy, a pytają nas o dziewiątkę, więc lecimy dalej. E, tutaj mamy, uu, tu mamy tak, minus x równa się piętnaście i teraz zobaczcie, przed nawiasem stoi minusik. Ten minusik zmieni mi wszędzie znaki, czyli będę miał minus x i minus sześć. Jak przeniosę sobie minus x na drugą stronę, to zmieniam znak, dlatego mam plus x, a tutaj mam piętnaście minus sześć. No i teraz zobaczcie, jak od x odejmę x, to zostanie mi zero xów, a tu z kolei mam piętnaście minus sześć, czyli dziewięć. Pytanie tylko, kiedy zero jest równe dziewięć. No zero z tego co wiem, zero nigdy nie jest równe dziewięć, więc to jest zła odpowiedź. Lecimy sobie dalej. Tutaj możemy sobie wymnożyć i teraz mamy tak, dwa x razy x minus siedem, no dobra, może przepiszmy, równa się x razy x minus pięć. E, czyli mamy tak, dwa x razy x to jest dwa x kwadrat, minus dwa x razy siedem to jest czternaście x równa się x razy x to jest x kwadrat i x razy minus pięć to jest minus pięć x. Jak przerzucimy sobie x kwadrat na lewą stronę, to mamy x kwadrat i tutaj mamy minus czternaście x, może ja zapiszę, dodać pięć x równa się zero. Czyli mamy x kwadrat minus czternaście plus pięć to jest chyba właśnie minus dziewięć x równa się zero. E, słuchajcie, jeżeli chcecie rozwiązać tego typu równanie, jak tutaj doprowadziliśmy, to zobaczcie, możemy wyłączyć sobie x przed nawias i jeżeli wyłączycie sobie x przed nawias, to mam x minus dziewięć, ponieważ wyłączenie przed nawias polega na tym, że dzielicie wszystko, co, co, co wyłączacie, z czego wyłączacie, przez to, co wyłączacie. Czyli tutaj w tym przypadku wszystko podzieliłem przez x, więc zostało mi x minus dziewięć. No i teraz zobaczcie iloczyn, słuchajcie, bo tutaj jest mnożenie. Iloczyn jest zero wtedy, kiedy któryś z czynników jest równy zero. Więc albo x będzie zerem, albo x będzie dziewiątką. No i ostatni przykład to jest dwa razy x, czyli dwa x, minus dwa razy trzy, czyli minus sześć, równa się, a tutaj mam trzy x minus siedem. Jak przerzucę sobie trzy x na lewą stronę, to będę miał dwa x minus trzy x równa się, a tutaj mam minus siedem i minus szósteczkę, jak przeniosę na drugą stronę, to będę miał plus sześć, czyli mamy minus x równa się minus jeden, czyli x równa się jeden. Czyli to też nie jest dziewięć, więc jedyną prawidłową odpowiedzią jest punkt C. W międzyszkolnych zawodach sportowych wzięło udział czterdziestu uczniów z trzech szkół. W sumie czterdziestu z trzech różnych szkół. Reprezentacja szkoły numer jeden liczyła o sześćdziesiąt procent więcej niż reprezentacja ze szkoły numer dwa.
Czyli mam szkołę pierwszą, mam szkołę drugą i chyba jeszcze szkołę trzecią. Tak jest. Teraz tak, w szkole pierwszej o sześćdziesiąt procent więcej niż w drugiej, czyli przyjmijmy sobie, że z drugiej to było x, no więc z pierwszej jest o sześćdziesiąt procent więcej, czyli sto sześćdziesiąt procent x, czyli jeden przecinek sześć x, a z kolei yy, a reprezentacja szkoły numer dwa o czterech uczniów mniej niż reprezentacja szkoły numer trzy. Czyli skoro, skoro yy, z reprezentacja ze szkoły numer dwa liczyła o czterech mniej, to znaczy, że w szkole x trzeciej musiało być tych osób x plus cztery, tak? Zobaczcie, czyli w szkole trzeciej o czterech więcej, prawda? No i my teraz wiemy, że w sumie tych uczniów, czyli jeden i sześć x dodać x, dodać x plus cztery, w sumie tych reprezentantów było czterdziestu uczniów. Było czterdziestu. No i teraz dodajemy jeden i sześć x i x to dwa i sześć x i x to trzy przecinek sześć x. Dodać cztery równa się czterdzieści. Przerzucamy sobie czwóreczkę na drugą stronę i będę miał czterdzieści minus cztery, czyli trzydzieści sześć. Dzielimy sobie to, no właściwie to może pomnóżmy przez dziesięć i zobaczcie, będę miał trzydzieści sześć, to jest x oczywiście, trzydzieści sześć x równa się trzysta sześćdziesiąt. Dzielimy to przez trzydzieści sześć i mamy x równa się dziesięć, co oznacza, że ze szkoły drugiej było dziesięć osób, ze szkoły pierwszej jeden i sześć razy dziesięć, czyli szesnaście, a ze szkoły trzeciej dziesięć plus cztery, czyli czternaście. Jak sobie to dodamy, faktycznie w sumie wyjdzie czterdzieści osób. Mamy tak, wiedząc, że x równa się zero przecinek pół y, mamy wyliczyć y. No to chyba nic prostszego w tym przypadku, bo skoro x to jest zero przecinek pół y, e, czyli x to jest jedna druga y, a ja chcę wyliczyć y właśnie, to muszę pomnożyć obie strony równania przez dwa i wtedy będę miał dwa x równa się po prostu y, czyli y równa się dwa x tak naprawdę. Rozwiązaniem którego z podanych równań jest liczba różna od zera, czyli szukamy wyniku różnego od zera. Tutaj mamy x minus piętnaście równa się minus piętnaście. Przenosimy sobie piętnaście na drugą stronę równania, więc muszę zmienić znak. No i minus piętnaście plus piętnaście jest faktycznie zero. Tutaj mam trzy i jedna czwarta x równa się zero. Co prawda trzy i jedna czwarta nie jest najlepszą postacią ułamka. Zdecydowanie zamiast postaci mieszanej wolimy ułamek niewłaściwy. Czyli ja bym napisał sobie, że to jest trzynaście czwartych x równa się zero. I teraz, aby pozbyć się tego, co stoi przy x, dzielę obie strony przez trzynaście czwartych i mam x równa się zero. No i teraz dzielenie przez ułamek to mnożenie przez jego odwrotność, czyli mogę pomnożyć przez cztery trzynaste, ale nawet jak ja mnożę to przez zero, to i tak jest zero. W trzecim mamy C, mamy x równa się x przez cztery, tak? Pomnóżmy sobie tutaj przez cztery, żeby pozbyć się tego ułamka. I mamy cztery x równa się x. Przerzucamy sobie x na lewą stronę i mam cztery x minus x równa się zero.
Czyli od-, jak odejmiemy, mamy trzy x równa się zero. Jak podzielimy sobie to przez trzy, to mamy x równa się zero. zero przez trzy to wiadomo, że jest zero. No i ostatnie to jest x. <laughs> Ja już nie chcę nic mówić o poziomie niektórych zadań czasami, ale x plus zero równa się pięć. No zero to jest zero, prawda? Czyli tak naprawdę x równa się pięć. I to już jest w sumie odpowiedź. Suma dwóch liczb, z których jedna jest o pięć przecinek siedemdziesiąt sześć mniejsza od drugiej, wynosi. Suma dwóch liczb, czyli pierwsza liczba to jest x, a druga liczba, pierwsza liczba to będzie x, druga liczba jest o pięć przecinek siedemdziesiąt sześć mniejsza, czyli x minus pięć przecinek siedemdziesiąt sześć. I teraz wiemy, że suma, a suma to wynik czego? Dodawania, dokładnie. Czyli jak dodam do siebie do tej liczby tą drugą liczbę, to wyjdzie mi dwadzieścia jeden pięćdziesiąt cztery. Czyli możemy tutaj zrobić nawiasik, ale wcale go robić nie trzeba. Z tego co widzę, to jest odpowiedź poprawna B. No i za dwie książki Magda zapłaciła dwadzieścia siedem złotych. Za dwie książki Magda zapłaciła dwadzieścia siedem złotych. Oblicz cenę każdej książki, jeżeli jedna była o siedemdziesiąt procent droższa od drugiej. Przyjmijmy sobie, że pierwsza książka kosztowała x. Wobec tego druga książka była o siedemdziesiąt procent droższa, czyli można powiedzieć, że kosztowała sto siedemdziesiąt procent, e, sto siedemdziesiąt procent naszego x, czyli ceny tej pierwszej książki. Ponieważ my wiemy, że za obie te książki zapłaciła dwadzieścia siedem złotych, to jak my sobie zrobimy sumę, to ona powinna wyjść nam dwadzieścia po prostu siedem. No i teraz zobaczcie, jeden i jeden i siedem to jest dwa przecinek siedem x równa się dwadzieścia siedem. Mnożymy sobie razy dziesięć. Mamy dwadzieścia siedem x równa się dwieście siedemdziesiąt. Dzielimy przez dwadzieścia siedem i mamy x równa się dziesięć. Pytanie jest takie, jak, jaka była cena książek? Oblicz cenę każdej książki. No więc pierwsza książka kosztowała dziesięć złotych, a druga jeden i siedem, zobaczcie, tutaj jest dziesięć, a tu jest jeden i siedem razy dziesięć, to daje nam siedemnaście złotych, czyli książki kosztowały odpowiednio dziesięć i siedemnaście złotych, dlatego łącznie kosztowały dwadzieścia siedem złotych. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten sprawdzian, mam wrażenie, że zadanka były dosyć proste. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam poszło. Mam nadzieję, że bezbłędnie. Do zobaczenia, moje matsmerficzki. E, napiszcie jeszcze, jak cykl, cykl zajęć dla siódmoklasistów, czy chcecie tego więcej, czy już sobie na przykład, no, chcecie tego więcej? Piszcie. Pa!